Nie wiedziałem, o co chodzi, dopiero sobie potem będą rozkminiali. No dobra, no jedziemy. Nagrywa się? Płyniesz! Płyniesz, ziomuś! Płyniesz!
Ej. Płynę, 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 pobicie płynę, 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 przez życie płynę, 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 czasem z kasą płynę, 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 płynę.
Płyniesz, ziomuś! Płyniesz, płyniesz! Płyniesz, ziomuś! Płyniesz, płyniesz! Płyniesz, ziomuś! Płyniesz, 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 płyniesz!
Podobno jesteśmy płynem, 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 płynem. Jebać to, jestem essa, synem, synem. I płynę, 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 płynę. Ziomuś mówi ci płynę, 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 płynę.
Płyniesz, płyniesz!
Podobno człowiek to jest woda, ale woda to nie jest człowiek i tego, co ja powiem ci nie powie. Wczoraj popłynąłem na straszną kasę, jakbym zupełnie nie miał sam nad sobą kontroli czasem. To coś jak z grasem, tylko inna historia.
Płyniesz, płyniesz!
Na ten temat można człowiek pisać memoriał. Wracając do tematu, który płynie. Budzę się rano i nawet nie wiem, jak mam na imię. Ej, dzwoni telefon i zła nowina. Wczoraj strasznie popłynąłem chyba. Hej, rozmówcy jestem winien z 8 paczek. I jakby nie liczyć, nie wychodzi inaczej.
Płyniesz, płyniesz, ziomuś! Płyniesz, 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 płyniesz!
Zaczynam rachować wczorajsze wydatki. Teraz zapłacę odhulane podatki. Kurwa, spadła mi kartka. Ej, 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 ej.
Płyniesz, płyniesz, płać, skurwysynie!
Od grasu płacę niecodziennie, z wieczora sumiennie. Płynę, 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 ziomuś. Lecz teraz mam jeszcze ekstra wydatki. Jeszcze wsadzą mnie za to za kratki. Ej, co najwyżej dostałbym za to zawias.
Płyniesz, ziomuś!
I tak już dawno wyszedłem ze społeczeństwa nawias. Ej, nie jeden ziomuś mógłby mnie tutaj wybrechtać. Płynie, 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 płynie. Nie jeden koleżka, nie jeden ziomuś ma wystarczająco gotówki na koks, dziwki i taksówki. Płynę, płynę, po bicie płynę, płynę, po życiu płynę, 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 płynę.
Płyniesz, płyniesz, płyniesz!
Czasem z kasą płynę, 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 płynę.
Płyniesz!
Podobno jesteśmy płynem, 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 płynem. Jebać to, jestem esa, synem, synem. I płynę, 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 ziomuś, płynę. Ej, płynę, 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 ziomuś, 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 płynę.
Cały czas! Płynę cały czas!
Ej, ty także płyniesz, kurwa.
Płyniesz, płyniesz!
Kurwa mać.
Uciekniesz od tego, kurwa.
Ja pierdolę, przecież kurwa pożyczałem wczoraj kasę, kurwa, Sage'owi. Ha! Kurwa mać! Dzwonię do skurwysyna.
Halo.
No siemanko. I co, chyba zapomniałeś o mnie? 8 stówek ziomuś mi zalegasz.
Co? Co? Kurwa, ale popłynąłem.
Płyń!
Wychodząc wczoraj z chaty, wziąłem 3 paczki. Myślałem sobie, że na luzie starczy. Nie idę tańczyć, idę tylko w miasto na chwilę.
I co?
Znów się myliłem i przetańczyłem cały ten sos z bankomatu, co brałem w tę noc. I rozjebałem wszystko w pizdu. Potem u ciebie zaciągnąłem dług. Jeden buch, dwa buchy. Musiałem pobrać trochę hajsu na ruchy. Nie jestem głupi, myślałem sobie i co? Popłynąłem kurwa najgorzej. Daj Boże, by po raz ostatni w bani huczy, w mordzie suchar straszny. I ten niejasny dla mnie wątek gdzieś tak od 6 rano do 10.
Już nie dokończę, co było potem. Rozjebałem całą flotę. To ile ci tego hajsu tam zalegam, kurwa?
Kurwa, milion 8 paczuszek, ziomuś.
Ile?
Brech tam, kurwa. Dwie paki mi wisisz.
Płyń, kurwa!
Ale musisz mi oddać dzisiaj, bo kurwa sam.
Ja też
Płynę, ziomuś, płynę, ziomuś, płynę, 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 ziomuś, płynę, ziomuś, płynę, ziomuś, sam popłynąłem, płynę, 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 ziomuś, na hajs, płynę, ziomuś, płynę,
Płynę, ja też, kurwa, płynę cały czas! Płynę, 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 płynę.
Płynę, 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 płynę.
Jak ja
Każdy z nas, asasyny, ma taki moment. Idzie na imprę, hajsy już przeliczone. Ile wziąć ze sobą, ile zostawić w domu.
Ile?
Chuj w to, biorę wszystko, ziomuś.
Płyniesz, płyniesz.
Każdy z nas, essa typów, ma taką chwilę. Stoi z koleżką, ten go pyta ile. Więc ile masz, biorę i to i hasz. Masz, więc dasz, bo zarabiasz.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jeśli mam popłynąć, to nie z tego coś mam. Nim zapomnę, jak się nazywam sam. Zanim popłynę na wódę w kościele na dziwki i na koleżków za to, że są tu, że przyszli. Za to, co na co dzień z tymi chłopakami mogę tak płynąć sobie. Mogę sobie nawet lecieć.
Płyniesz, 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 płyniesz,
Grube tańce na boczku, na porach wódzie i kobiecie.
Płynę, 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 jak wszyscy oni, jak wszyscy płynę.
płyń, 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 płyń.
Pierwsza, druga, trzecia doba, ze spółdzielnią przedłużana jest umowa. Dziadzia, szmule, czoje, woda, browar. Sam nie zliczysz, ile kosztuje ten towar. Wpadnij do nas i sam zobacz, z pewnością będzie się podobać. Początek w piątek, koniec niedziela i nienawidzę patrzeć do portfela. Ta kolenda to tyranie, relaks. Co teraz? Wszystko to jebać, zasada graczy. Wrócić do domu starczą lub na tarczy. Czy hajsu starczy? Zapomnij o tym. To dla bani pierdolony trotyl. W szoku jesteś? No co ty? Lepiej martw się, czy nie zrobisz głupoty. Te parę złoty łatwo przyszło, łatwo poszło. Kocham to rzemiosło.
Płyniesz, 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 ziomuś, płyniesz, płyniesz, płyniesz.
Płyniesz ty, płynę ja.
Płyń, kurwa.
Niech cały czas trwa ta gra.
Trzeba płynąć, żeby się dobrze bawić, syny.
Płyniesz ja, niech cały czas trwa ta gra. Płyniesz ty, płyniesz ja. Spółdzielnia, ale relaks. Sprawdzaj to cały czas.